Najświętsza panienka, gdy porodzić miała, Józefa staruszka o pokój pytała. Józefie staruszku, opiekunie drogi, a gdzie będzie dla mnie pokoik ubogi? A Józef staruszek poszedł do gospodę, starać się oraz wziął dzbaneczek na wodę. Lecz ani gospody, ani wody dano, i jeszcze złajano, i jeszcze złajano. Nie pukajże stary, mam tu ludzi dosyć, na próżno mnie będziesz o gospodę prosić. Bo ja sam w gospodzie nie mam miejsca swego, u ludu takiego, u ludu takiego. A Józef staruszek, zważywszy tę mowę, skłonił tylko na dół swoją siwą głowę. Frasunku jest dosyć, ratunku potrzeba, skądże tylko z nieba, skądże tylko z nieba. Wtem jeden mieszczanin, będąc żalem zdjęty, bojąc się, by nie był na wieki przeklęty, ukazuje drogę staruszkowi temu, zafrasowanemu, zafrasowanemu. Udał się staruszek tam, gdzie jasność była, i tam też Maryja Jezusa powiła. Tam to było w pokoju, w nocleg święty, ze dwoma bydlęty, ze dwoma bydlęty.